No dobra, witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us, like, sub, serwer, w opisie gramy sobie na dwanaście osób, na nowej wersji jeden dwa zero. Yy, no dobra, jestem Eclipsalem, czyli po prostu mogę sobie oślepiać ludzi i tyle. Dobra. Yy, Eclip yy, z Flukiem. Dobra. Niech będzie. Yy, dobra. No, weźmy, zabijmy go i weźmy, zróbmy światełka. Dobra. I button bary, okej, ja mam... Ja mam tylko Six Sense'a, to trochę nuda. Więc no dobra. Mm, dobra, wychodźmy, wychodźmy. Sobie pozamykajmy po prostu drzwiczki tutaj, tutaj powiedzmy. Czy idzie tutaj do mnie? Nie, nie idzie do mnie, dobra, to dobrze. Hmm, dobra. Pac, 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 jeszcze parę sekund. No i możemy jeszcze raz sobie zabić. E, tu sobie... Hmm, e, ktoś tu jest? No to jest, dobra. Okej, nieważne. Mm, wziąłem Eclipsala, nie wiem po co w sumie, ale dobra. Eee, I tyle, dobra. Przypominam o tym, że w linku w opisie jest serwer Discord, na którym gramy często w różne gry, takie jak Among Us czy Project Winter. Serdecznie polecamy, a my wracamy do odcinka. Mm, może być.
No nieźle, Olga wentująca.
Ktoś mi zakosił węgiel.
Player, ty nie widziałeś tego ciała?
Co?
Player, ty nie widziałeś tego ciała?
O, Kolektora mamy.
Gdzie?
Ciało jest na lunetce, a ty chyba wychodziłeś z laba.
E, ja dopiero co do laba wchodziłem. I zrobiłem...
A to z mojej perspektywy to wyglądało, jakbyś wychodził właśnie z laba.
Ale kiedy?
A.
Kiedy?
No teraz.
Nie wiem, ja na
teraz.
Zastrzelcie playera Eclipsala i tyle.
I teraz player był w O dwa.
No, byłem w O dwa, widziałem Drakalis, później poszedłem z Electrical od razu do laba i od
A to ja po prostu jestem ślepy. Tam była... Tam też była Drakalis, to tyle, tyle widziałem.
No ja
Sprawdziłem witalce, widzę, że nie żyje kot.
No trochę na wprost poszedłem.
Kot i Reginald.
Znaczy ja teraz, jest, teraz jestem w labie, bo dosłownie ja tylko przeszedłem.
To się to był.
więc...
No dobra, a Drakalis skąd ty przyszłaś do tego laba?
Z O dwa, bo widziałam, że tam na rakietę I widziałam w O dwa playera.
Ja już nic nie wiem.
W ogóle dodali fajną nową rzecz, że jakby przy, przy, przy ten... No. Przy abilitkach są te literki. Super, podoba mi się.
Fajnie było, jakby jeszcze to było można schować.
A mi się podoba. Ja proponuję sobie na to.
W ogóle teraz sobie się tak spostrzegłem, że na witalcach widziałem tylko dwa ciała, a jak zgłosiłem, to są trzy.
Kurde, mówię,
Były.
Albo rotting.
Aha. Nie, ja ogólnie jeszcze śpię, ale spoko.
No tak. No to dobranoc, Czarek.
Ja śpię jeszcze.
Mhm. Dobra.
No dobra. E, powiedziałem Flukowi, że to jest mój Guardian Angel, bo no, nie chciałby chyba, żeby jednak... No, żebym... E, co tak szybko? Adi, y, Nestim coś na mnie użył? Tak, Nestim coś na mnie użył. Dobra, czyli teoretycznie Nestim Warden jakiś może? Ten reaktor. Dobra, zabijmy. Schowajmy się, leciutko, szybciutko. O, jaka duża wizja jest! Jezu! Dobra.
Wiem, co ja zrobiłem, że na, nie zreportowałem ciała, bo to po prostu naprawiłem tylko ten sabotaż.
No właśnie trochę nielogiczne mi się to wydawało, wiesz?
No właśnie, to jest nielogiczne. Ciało znalazłem. No, ktoś, radar mi pokazał, że ktoś też blisko jest, więc podejrzewam, że ty jesteś blisko.
Tak.
Wait, kto naprawił teraz lewy reaktor? Bo taki...
Ja.
Okej, dobra, bo nie zwróciłem uwagi.
No ktoś lewe naprawił, postanowiłem prawy naprawić. Ktoś wychodził ze specimena w labie.
Ja poszedłem na lewy, ale z Craftem zobaczyliśmy, że tam był chyba właśnie Nestim i...
Tak.
To ja wychodziłam.
Wait, lewy, lewy.
E, Kto wychodził ze storage'a?
Drakalis, ty
Był lewy czy tam lewy? Nie, chyba lewy, no.
E, Kto wychodził z laba w tym, w deko był?
Mogę
Bo ja wychodziłem.
No to ja wychodziłam.
A, no to ty, no to raczej ty nie mogłeś zabić.
Kto wychodził z storage'a?
Ja przychodziłem z dołu. Ja,
Ja wychodziłam do storage'a.
Aha, czyli...
Ja wychodziłam.
Dobra, czyli ja z Flukiem i Olgą się widzimy w tym momencie.
I naprawiałem lewy, więc nie mogłem tego zrobić.
ja z Craftem i z Nestimem się widziałem pod koniec.
Mamy jakieś dowody?
Wiadomo, a wiadomo, bo wait, Komedii jeszcze zginął, czy to?
No komedii jeszcze.
No to Soul Collector, no.
A wiadomo ktoś, wiadomo ktoś coś?
A nie, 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 nie Soul Collector, normalnie zginął.
Przecież jest dwóch impo. Przecież jest dwóch impo chyba.
No to jest. Znaczy teoretycznie.
No, to... Jak to? Aha, no bo jeden mógł zginąć.
No właśnie, więc teoretycznie, ale no... No wątpię, <laughs> wątpię.
S- Sorry, mój mózg nie mózguje, ja w to nie grałem ile z rok?
Żeby to był tylko rok.
A więc, a więc wonie o ciebie jednak pomosło.
To był aż rok.
Po, po, poniosło, pomosło, kur... Nie, pomo... Kur...
Masło?
Maślane.
Masło maślane.
Ale
Dobra, co robimy, guys?
Nie wiem.
Wait, czyli tak, e, kto jest czysty? Raczej ja, raczej znaczy ja nie, bo ja nie, nie miałem. Craft raczej.
Raczej ja.
Raczej jest Craft czysty, Nestim.
Jeżeli,
To jest.
Ja.
jeżeli ciało nie ma w specimenie, to Drakalista nie mogła też tego zrobić, ale
No,
Ale tam nikogo nie widziałam.
to pytanie.
Została Olga Wendt.
Ale ona też była w
Ja
Ale ja
storage'u.
nie mam pojęcia.
wychodziłam ze storage'a. Ja wychodziłam ze storage'a.
Ja nie, ja nie mam pojęcia.
Też nie. Coś, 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 coś jest nie tak.
Aha.
No coś tu nie tak, no to kurde wiemy od samego początku.
Storage podejrzany.
Okej. No to chyba tyle będzie z tego wszystkiego. Jezu, ale to mi się tak nie podoba to te, te. Jakby podoba mi się, bo wreszcie mogę widzieć, pod czym się co robi, ale można to schować. Bo nie wiem, ja pamiętam, że nie wiem, report jest pod R-ką czy coś w tym stylu, więc no. O, snitch.
Nie, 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 po co, po co? Siup. A, nie, to tam jest. O, zabity, dobra. Chyba nie. Siup. Siup, dobra. Yy, no gdzieś on był tutaj, no. Yy, o Jezu, prawie zabiłem. Dobra. Oj! Um. Hmm. Ciekawe. Co się stało? Co się stało? Co jest? Co?
Święty przy ciele, a tu Nestim. O kurde.
No właśnie podbiegłem do tego ciała. O!
O.
No to super.
No nie no, Snitch i Hunter.
No to super.
Co ja miałem zrobić? Dobra, Snitch dosłownie był we mnie, ale co ja miałem zrobić na Huntera?
O
To byś mnie kliknął, Fluk, to byś mnie kliknął.
A,
Milisekundę i by było po mnie.
Gdybyście...
Zagłosuj i nie odzywaj się po prostu.
A, dobra, czas Strzelać.
Fluk, weź przypomnij sobie, weź przypomnij sobie.
bo-
Zamilcz.
Nie no.
Nic nie słyszysz.
A,
Michał, potem mi chyba
Opętało cię po prostu, nic nie słyszałeś.
No tak wyszło, no. Ale no nie powiem, że nie trochę zabawne.
No,
Ja myślę, że player jest niczym. No, możesz go strzelić.
Sorry, ale zabiłem Snitcha własnoręcznie.
No Fluk, no przypomnij sobie, przypomnij sobie, co się tutaj w tej rundzie działo, no.
Mm, nie wiem.
No nie, no ziom!
Nie pamiętam.
Amnezja.
Dobra, Michelos, daj mu myśleć.
Amnezję, tak.
Daj mu myśleć.
Amnezja w sprayu fantastycznie.
Moment, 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 moment. Eee,
Zostało ci siedemdziesiąt pięć sekund.
dobra, e, mam pewien pomysł, ale nie jestem pewien.
Nie wejdzie.
Gdzie jest ta rola?
A co robić?
Wcale nie robię na tobie presji. Wcale nie robię na tobie presji. Została ci tylko minuta.
No walnąłeś mnie, Crafter, no.
Totalnie nie robię na tobie presji.
Crafter! Crafter, no ty! Albo ja, albo ja nie widzę tej roli, którą chcę.
R, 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 R.
Re, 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 re.
Zrobiłem tu, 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 ale nie dodrżałem.
Tu, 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 tu.
A który? D, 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 pacyfistyczne czy genocidowe?
Ja widziałem tego altruista.
Tak.
Się okaże.
Łe, no gdzie jest ta rola? What the fuck?
Nie ma.
A jaki
Możesz strzelać.
Demencja.
Hera.
A chyba wyłączony jest.
Kto, jaka rola?
Jest wyłączony.
Jest wyłączony.
A.
Tak, tracker wyłączony.
A, no to jest jeszcze druga opcja, to to będzie... A spróbujmy to.
No nie.
Fuck.
No i
No mówił o
No nie, nie
było-
transporcie, no mówił.
player na początku powiedział, że został te teleportowany.
A, to ja nie, to ja nawet nie słyszałem.
Kurde.
No na razie gry wyglądają dobrze, jakby to jest <laughs> druga gra, więc nie mogę oceniać, ale no nie powiem, że nie. Yy, na początek impostor, teraz taka fajna rola, no, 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 jakby jeszcze kogoś zabić nią, no to, no to było chyba, chyba najlepiej, ale coś wątpię, że się uda. Aj. No, no dobra. O, Leaf nie żyje już. Dobra, na razie alerta nie bierzemy, Rafixo, kot, Specimeniak tego nie zrobił. Chyba kot jest jakimś mistykiem, może, może amnezjakiem, czy kimś takim. No, dawaj, dawaj, no. Dasz radę, no. Dawaj, dawaj kot, dawaj kot. Dasz radę, dasz radę. Wywąchaj, wywąchaj, wywąchaj. Wywąchałeś kot?
Hem to happy to ciało. Kat, ty ma pirip.
Kto, ja?
Kat, ty.
Dla, dlaczego miałbym to zrobić?
Ma pirip.
A gdzie, zaraz, gdzie jest ciało?
No jakby, jeżeli coś było...
Powiedz, gdzie jest ciało?
I poti.
Bo Krat teraz biegał na dropshipa od strony elektryka.
No i
No
Czy mamy na tym lobby
No.
Tak, robiłem sobie taski, player mnie potwierdzi.
Ty, rob, ty byłeś bodajże w O dwa cię zostawiłem.
Rafixo bardzo dobrze podbiegł na skana, więc super pro playerem.
Możemy gadać Kot, możesz wyjaśnić, gdzie jest ciało?
Stoję na i poty.
Weaponsy.
Michelos, ja też tam byłem jak Na skanie.
Weaponsy?
Rafixo nie potwierdza.
Pasowałoby w sumie.
To
Trochę, trochę nie rozumiem twojego, y, twojej dedukcji.
Znaczy, on mówi, że jest rolą sprawdzającą i ciebie sprawdził, y, dobiegając do ciała w weaponsach y, i, w, i cię wywąchał. Wiesz, ma taki fajny, zobacz, zobacz jak on ma fajny taki nosek i wywąchał cię, takie...
No, Problem jest,
ja, ja, ja go musiałem...
Zgadzało
problem jest taki, problem jest taki, że ja nawet y, kota nie spotkałem.
A to nieprawda, w O dwa się spotkaliśmy.
Serio?
Tak.
Patrzę.
A, to nie wiem, to mam-
To śmierdzi loversami, szczerze.
No właśnie jeszcze...
Nie, ja tylko, Ja tylko biorę kota na spacer,
tak trochę.
kata.
żeby, żeby wywąchał ciało.
To jest
Pytanie.
Zagłosowano.
Loversami.
Kraft, a po co ty...
Zagłosowałem na Kratera.
O, proszę bardzo.
Ja, skip, ja skipnęłam jak ktoś, bo nie wiedziałam.
Player, na kogo zagłosowałeś?
Na Proszę.
Na playera!
Nie strzelił w loversów, okej.
Ja ogólnie tańczyłem sobie z Reginaldem na dropshipie.
No, player, na kogo zagłosowałeś?
Jezus Maria, mój sąsiad znowu streama na TikToku.
Głosujemy na playera.
E, Kot, ty jesteś moim kotem tropiącym.
O, mam.
Kot stał się psem.
Szpi, szpieg.
No kot będzie...
Szpieg, szpiegujący, kot tropiący.
No, no kot będzie tutaj ten ciała wąchał.
Psem.
Skipuj.
O, Michela klika.
Ja klikam Discorda, dosłownie.
Raf...
Klik, klik, klik.
O.
Ich.
No to...
dziesięć, co ty
Reginald miał fajną bańkę zieloną, to tańczyłem do niej.
Tańcowała ryba z rakiem,
Rybka z rakiem, rybka.
A Petruszka z pasternakiem, pasternakiem. Pasternak to jest y, pasternak, to jest y, jakaś odmiana sałaty, jakby. Y, no wiecie, o co mi chodzi, takie wiecie, no, że mamy. Ja wyświetlę na ekranie za chwilę zapewne.
Dobra.
To było.
No właśnie, ja widzę, że ten Drakalis stoi.
Stałam chwilę na tym ciele. No tak, ale wcześniej się z kotem widziałam.
I mi to tutaj
Ciało jest między komunikacją a ofisem.
Hmm.
Dla mnie to wyglądało, jakbyś odbiegała od ciała, ale jak zauważyła, jak przybiegamy, to się zatrzymała i stała przy nim.
Nie, nie, tylko sprawdzałam, czy ktoś tam się schował. Bo jestem trochę szybsza, to chciałam pobiegać.
Wyczułeś coś? Wyczułeś coś?
Nie, nic.
Bo ciężko powiedzieć, kiedy jest to ciało.
Kurde.
Wie ktoś może?
Nie, ciało to chyba było.
Mm, to, ma, to jest świeże.
O nie, cię tu ma...
E, ciało, ciało trochę, no może takie, nie wiem, dziesięć dwadzieścia sekund, jak patrzę na
Myślę, że z pięć.
Nie, H T to nie.
A teraz jestem tym, pod labem.
Mhm.
O, ciało około cię to to ma ciało. Tak.
E, ale
Jakby to Crafter był neutral killing, bo Crafter
To,
Ciało ma z pięć sekund.
teraz się zmienił w Fantoma.
Okej.
Crafter się zmienił w Fantoma raczej.
Nie, co cię to to.
Yy, bo na pewno biegał pomarańczowy ludzik, więc on był raczej neutral killing i no.
E, czy padł...
Dobra, jak ciało ma pięć sekund, to na pewno nikt nie uciekł w stronę O dwa. Albo do admina, albo do góry ktoś pobiegł.
E, ciało
Komedii, tragedii,
Nie po te, ja u góry nikogo nie tam.
Jakby Steam, e, niekoniecznie ktoś musiał być na przykład killingiem, tylko na przykład Benignem, Evilem.
O tak. Nie,
Ale, no, ale
No ale
Ale
Krazus było podejrzane, bo...
strzelił, no.
O to kurwa.
On strzelił się, no ja- jakby mieli go trafić.
No, neutral evil nie jest
Na katy na pewno Filipa.
Dobra, skip.
A ja głosuję na Drakalis, bo stała przy ciele.
E,
A jak stałam przy ciele.
Pytanie mam takie.
Gdybym była zła, to bym zabiła kota, bo się z nim teleportowałam.
Nie.
E, pytanie takie
Aha,
Albo specimenie, bo razem byliśmy.
tylko
Ja głosuję na playera, bo mówił, że ciało ma dwadzieścia sekund, a ma pięć.
No nie wiem, ja na Vitalsach byłem dwadzieścia sekund temu. A poza tym to jeszcze po disperserze
Nie, ciało nie ma.
Nie, ciało jest raczej czyste.
No, może trochę ciało, bo ja
Pierwsze,
Ciało jest czyste?
patrzyłem
Czekaj, co?
Okej, ciało jest czyste.
A to, a, a to jesteś tym janitorem?
Ja pierdzielę.
Powiedziałem.
E, pytanie mam, czy ktoś poza mną dostał Eclipsala po dispersie?
powiedzieć, że-
Nie, nie.
Nie. E,
A gdzie to dostałeś?
Ja, ja był, ja
E, dostałem w tych kiblach.
Chciałem Że ciało nie jest
Dostałem w kiblach.
Czy na pewno to nie kot?
czyste, tylko świeże.
Mamy Eclipse.
Dobra, mamy Eclipsala podobno, tak? No dobra. Albo może fejkować po prostu. I sam jest Eclipsalem, albo po prostu jakimś impostorem. To też jest bardzo prawdopodobne, ale mi się nie wydaje na razie tak. Dobra, weźmy. O.
E, mam ciało.
sześć siedem sekund, ciało.
Ha! Dobre. E, ciało mam.
Ciało?
E, ci- e, ciało ma, jest w komunikacji, tak jak player mówił, sześć siedem sekund jakoś.
Kto, dwie osoby wychodziły ze specimena, jedna była przy mnie przy Vitalsach, jak ten jeszcze tam patrzyłem.
Ja- ja wychodziłem.
Ja wychodziłam ze Steamem.
ja wychodziłem od dołu, od admina.
Tak, Drakalis, Drakalis nie mogła tego zrobić.
No, nie, nie,
No to Drakalis, Fluk i Kot chyba nie
Rafixa, Rafixa nie mógł, bo na kamerkach był.
Ja i tam, i tam.
Tam ktoś był na kamerach.
Ra Rafixo był na kamerach, bo teraz jestem z nim. Rafixo clear.
Ja teraz pójdę na kamery, ten, no zrobię w komsach i idę na kamery, bo już skończyłem taski.
Mm, Ktoś mnie widział, jak idę z e, tego weaponsów do e, tego, do komunikacji, jak coś. To by mnie chyba.
Możliwe, że to byłem ja.
No Na pewno nie Apirito.
Dobra.
Bo ja byłem przed chwilą i weaponsach.
A ty nie mogę robić.
O, dobra.
Dobra, no to, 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 to Fluk.
Flu.
Ja byłem teraz z Rafixem.
No. No to A tak może.
Rito mogę powiedzieć?
Nie, ja byłem z Drakalis całą rundę prawie w
Rito.
Ja, by, ja byłem, tak, ja byłem z,
specimenie, teraz dopiero wychodzimy.
Ty u ciebie ruch?
o, z Drakalis.
Czy co?
Z kimś, ja byłem teraz z Drakalis, ja byłem wcześniej z Drakalis, z kimś jeszcze w specimenie.
Ruch. Zobaczymy.
Jak?
Potem poszedłem, Potem, po, tak, potem
Ty byłeś w specimenie?
E, tak,
się wróciłem przez admina do, i poszedłem do security do Rafixa i tam skończyłem.
To znaczy
A.
Okej, e, nie widziałem go,
skończyłem z Flukiem.
Dobra.
może wtedy robiłem e, downloada, ale na pewno Drakalis była ze mną w
Ale ty jesteś.
Mijałem cię Nestim, widziałem cię.
specimenie.
Ja pamiętam Fluka, bo wbiegał z nami. Nie wiem, kiedy on wyszedł.
E, bo ja mam szaja i prawdopodobnie zniknąłem i nie widziałem.
No, Hut nie happy, Rito to nie happy.
E, jeszcze jedno K- Craftera odkliknąłem, najprawdopodobniej był jakimś neutr...
No, Retina.
był fantomem.
To
A, no to pewnie był fantomem, bo tu nie ma impostorskiego, nie?
Nie ma.
Czekajcie, bo kot chce coś powiedzieć.
Kot mnie oskarżył. O, ja byłem w w specimenie, gościu z kamer i Michelos mógłby mnie w miarę potwierdzić.
Tina, ty Mot... No to jedno polecić? No to?
Nie wiem, według mnie kot jest bardzo zaufany.
Reggie, potwierdzasz y, ko- tego, znaczy Rafixa potwierdzasz Reggie?
Ale że gdzie był? Że co?
Nie wiem, ja mówię Reginalda.
Byłem pod kamery
Jak kot tak mówi, to tak jest.
Znaczy na pewno na początku rundy był w O dwa wchodził, to nie wiem.
Pod koniec rundy byłem. Wow.
No i papa.
Taski mało mamy.
I takie Jester albo Exowin. Takie Jester albo Exowin.
Jednak nie, dobra. E, trzy taski zostały, prawdopodobnie to są ostatnie w sumie taski? No możliwe? O, idziemy na komps. Nie. Jednak nie. Co ty kurde? A. A, dobra.
Stało się!
No i mamy to.
Zginęła na starcie.
Eee.
To ja
Mówiłem, że Fluk.
O.
Ja, ja byłem, ja byłem i ja,
Ja generalnie w tej rundzie już mówię, dobra.
Kto był y, neutralem?
Crafter.
Craft. No to nie, padł w pierwszej rundzie.
Craft.